Nie sądziłem, że dożyję takich czasów, że będę musiał jechać czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, żeby uczestniczyć w mszy katolickiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Was serdecznie prosić o subskrypcję, lajkowanie i komentowanie. Niezależnie czy to będzie pytanie, które Was nurtuje i chcielibyście nam je zadać, czy to będzie to po prostu refleksja, z którą chcielibyście się z nami podzielić. Jak sami wiecie, te wszystkie działania z Waszej strony pomagają nam w docieraniu z naszymi treściami do szerszej widowni. Na tym nam przede wszystkim zależy, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o tej ukrytej perle, o mszy trydenckiej, żeby jak najwięcej osób dotarło do źródła, do prawdy. Mam nadzieję, że ten film i to, co Wam powiem na temat samej realizacji filmu, uspokoi Was trochę i pozostawi takie dobre wrażenie, że wspieracie dobrą rzecz, która, która już wydaje dobre owoce, bo wiele osób pisze do nas, że dzięki naszym treściom, naszym filmom odkryło mszę trydencką, powróciło na łono Kościoła katolickiego, więc jest to niesamowita nagroda, niesamowicie to nas motywuje do pracy, to naprawdę dodaje skrzydeł. Przy tej okazji bardzo Wam dziękuję za to wsparcie, bardzo Wam dziękuję za słowa otuchy. Naprawdę jest to niezmiernie budujące i, i niesamowicie pomocne w tej pracy. Do dnia dzisiejszego udało nam się odwiedzić ponad trzydzieści miejsc. W niektórych miejscach byliśmy kilkukrotnie. Robiąc ten film, miałem zamysł, aby pokazać środowisko tradycji w jak najszerszym aspekcie. Jak sami wiecie, Polacy, my Polacy, ten dumny katolicki naród, jeszcze powiedzmy, różnimy się troszeczkę. Zależało mi na tym, że żeby pokazać pomimo tych subtelnych różnic, że jest jeden element, jeden istotny element, który nas wszystkich katolików łączy. Jest to właśnie msza święta katolicka, potocznie zwana trydencką. Wokół niej budują się środowiska, wspólnoty, grupy ludzi. To ona jest tym motorem napędza-, napędzającym wiele osób do działania. Wielu katolików porywa się na niemożliwe, żeby walcząc z wiatrakami, żeby mieć tą mszę u siebie w parafii. Wielu katolików poświęca ogromną ilość czasu swojego, poświęca się niesamowicie, żeby mieć możliwość pójścia na tą mszę, co jest niesamowicie pocieszające i pokrzepiające, bo jeszcze niedawno wydawało się, że to jest takie proste. Każdy ma mszę świętą dziesięć minut drogi, pięć minut drogi od domu, w każdym kościele jest msza święta. No niestety pozmieniało się.
Nie sądziłem, że dożyję takich czasów, że będę musiał jechać czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, żeby uczestniczyć w mszy katolickiej. Jeżdżąc po Polsce, spotykam się z ludźmi, z różnymi ludźmi. Wielu z nich mówi mi, słuchaj, my już jesteśmy przygotowani na sytuację awaryjną, kiedy to zamkną kościoły i jedyną możliwością, żeby uczestniczyć w mszy, mszy świętej, będzie odprawienie tej mszy w domu. Mam już wszystko przygotowane dla kapłana, żeby tylko przyszedł do nas do domu i odprawił mszę. Jesteśmy gotowi. Zobacz. Otwiera szafę i pokazuje w szafie wszystko. Ornat, patena. Wiadomo, każdy z nas ma pewne obawy, co będzie dalej, ale z drugiej strony, patrząc na tych ludzi, na ich zaangażowanie, jestem przekonany i spokojny, że przetrwamy to razem. Fakt, że zaczęli, zaczęliśmy ten film realizować przed ostatnim motu proprio papieża Franciszka, Traditionis Custodes, pozwoliło nam na zarejestrowanie wielu godzin niesamowicie ciekawych materiałów, gdzie księża jeszcze mieli pewną swobodę w wypowiadaniu swoich opinii. Szczególnie mam tutaj na myśli temat Soboru Watykańskiego drugiego i jego skutków dla Kościoła. Jeszcze to był czas, kiedy mogli się swobodnie wypowiadać na ten temat. Niestety po motu proprio papieża Franciszka, bodajże jak dobrze pamiętam po szesnastego lipca, ta możliwość swobodnego wypowiadania została znacząco ograniczona. I to są opinie kapłanów, z którymi rozmawiam. Niestety została nałożona na nich cenzura. Po prostu cenzura. Co może wielu się wydawać niedorzeczne, ale poczekaj, jak? Cenzura? W Kościele katolickim? Wielu kapłanów mówi mi teraz, że mają do czynienia z przymuszaniem do podpisywania lojalek tak zwanych, dokumentów, które stwierdzają, że kapłan, dany kapłan może odprawiać mszę trydencką pod warunkiem, że nie będzie zabierał krytycznego głosu w sprawie Soboru Watykańskiego drugiego. Są kapłani, którzy za wypowiadane słowa krytyczne na temat Soboru Watykańskiego mieli ogromne problemy. Niestety były naciski, żeby pewne materiały usuwać z naszego kanału, które nie współgrały z linią partii. No ale nic, nie poddajemy się. Pomimo tych przeszkód, pomimo tych trudności, idziemy dalej do przodu. Korzystając z okazji, chciałbym jeszcze tutaj odnieść się do pewnych pytań, które ciągle gdzieś oscylują, ciągle się powtarzają. Takim pytaniem jest na przykład, czy będzie w filmie ksiądz Bałęba. Tak, najprawdopodobniej będzie w filmie ksiądz Bałęba, ponieważ udało się księdza Bałębę zarejestrować w Gietrzwałdzie. Co prawda nie zgodził się na, na wypowiedź, na wywiad, ale pozwolił, aby go zarejestrować w trakcie wygłaszania kazania.
i zgodził się, aby ten materiał potem wykorzystać w powstającym filmie. Następne pytanie brzmi, czy w filmie będzie ksiądz Woźnicki? I tutaj wiem, że odpowiadając na to pytanie, tak jak odpowiem, narażę się pewnym środowiskom, ale odpowiem tak, jak uważam. A więc w naszym filmie nie będzie księdza Woźnickiego, a powodem tego jest fakt, że osobiście uważam, że to, co robi ksiądz Woźnicki, z całym szacunkiem dla kapłana i, i jego posługi, jest szkodliwe dla środowiska tradycji w Polsce. Nie jest ta opinia odosobniona, bo rozmawiając z wieloma wiernymi w Polsce, mają bardzo podobne zdanie, że, że to, co się dzieje w ogóle, w ogóle w tym środowisku i to zarówno jeżeli chodzi o zachowanie księdza Woźnickiego, jak i zachowanie jego współbraci, no jest to wstyd według mnie dla kapłaństwa, dla życia zakonnego, dla osoby duchownej, dla Kościoła. To jest wstyd. Zarówno jedna strona i druga strona powinni się po prostu wstydzić. To jest, to jest, to jest obrazoburcze, to jest, to jest ohydne to, co oni robią, jak oni się obrzucają tymi obelgami, tak jakby jeszcze z, z taką przyjemnością sadysty dokładali tej matce, temu Kościołowi. Kolejne pytanie, jakie zadajecie, to czy jesteście lefebrystami? Więc odpowiadam, nie jesteśmy lefebrystami, nie jesteśmy modernistami, nie jesteśmy sedewakantystami. Jesteśmy katolikami, dla których niepisane Słowo Boże, jak nazywa święty Pius dziesiąty tradycję, i Pismo Święte, to filary, na których stoi nasz Kościół, nasza Matka. Niech każdy z nas zadba o swoją własną duszę, bo to, że jesteś sedewakantystą, tradycjonalistą, modernistą, nie daje tobie gwarancji na zbawienie. Gwarancją jest Chrystus, Jezus Chrystus i trzymanie się prawdziwej katolickiej nauki. Kolejne pytanie to, kiedy będzie premiera filmu. Zakładając, że montaż zajmie mi jeszcze około czterech do sześciu miesięcy, to przewiduję, że może to być gdzieś marzec, kwiecień. Może się uda wcześniej. To wszystko zależy od czasu, jaki będę mógł poświęcić temu dziełu. Na zakończenie jeszcze chciałem się podzielić z Wami kilkoma refleksjami na temat prowadzenia samego kanału YouTube. Jak wielu z Was wie, większość z Was wie, bo oglądacie filmy, obserwujecie kanały, coraz częściej i coraz agresywniej szerzy się cenzura.
Więc czasami jest samo tworzenie treści i wrzucanie na YouTube'a jest czasochłonne, a tu jeszcze trzeba się dodatkowo gimnastykować, żeby materiał nie został usunięty od razu. Możliwe jest takie ryzyko, że cała praca, wielogodzinna praca zostanie zaprzepaszczona, zostanie zmarnowana, bo albo YouTube stwierdzi, że film jest nieodpowiedni dla społeczności, już nie wspomnę o monetyzacji, która jest urywana lub w ogóle jej nie ma od początku. Cenzura się szerzy, wszyscy z nią musimy sobie jakoś radzić. Mam nadzieję, że nie dojdzie do sytuacji, kiedy film będzie cenzurowany tylko dlatego, że w treści filmu znajdzie się słowo katolik. Przed zakończeniem mam tutaj wa- dla Was jeszcze taką książkę pana Rafała Piguły, Kara śmierci po, śmierci po katolicku, wydawnictwa Magna Polonia. Pokażę Wam tą książeczkę tutaj. Dobrze jest widoczna, tak. Spodobał mi się bardzo taki krótki liścik, który pan Rafał do nas napisał. Pozwolę sobie go odczytać teraz. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za Państwa działalność. Dziękuję za ciekawe fragmenty filmu, nad którym Państwo pracujecie. Zapowiada się bardzo dobrze i czekam na niego z niecierpliwością. Ja również. My również z żoną. Życzę Bożej opieki podczas pracy i wielu sukcesów. A sam dokładam moją skromną darowiznę jako cegiełkę na Państwa działalność. Jako wyraz mojej wdzięczności i sympatii przesyłam książkę mojego autorstwa. Mam nadzieję, że będzie ona co najmniej w połowie tak ciekawa i pożyteczna jak Państwa powstający film. Z Panem Bogiem. Rafał Piguła. Więc bardzo sympatyczny gest od pana Rafała. Bardzo mi się ta wsadka, wkładka, ten liścik tutaj spodobał. Zamieszczę link pod filmem, jeżeli ktoś by był ciekawy. Książeczka jest niegruba, więc myślę, że to jest tam kwestia jednego popołudnia dla co niektórych, żeby ją przeczytać. Chętnie w nią zerknę w wolnym czasie. Jeszcze raz dziękuję Wam za to wsparcie, które nam okazujecie, za, za modlitwę. Mogę Was tutaj zapewnić, że tak samo się za Was modlimy, więc ta modlitwa obustronna, musimy się wspierać w tym trudnym czasie, no nie mamy innego wyjścia. Musimy się po prostu wspierać jako katolicy. Wspierać się no i walczyć, walczyć z tym złem, które nas otacza. Myślę, że to wszystko z mojej strony. Jeżeli są jakieś pytania, to zachęcam do pozostawienia pytania w komentarzu. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.